Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus ukazał się znowu nad Morzem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: Idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: Idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie złowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: Dzieci, czy nie macie nic do jedzenia? Odpowiedzieli mu: Nie. On rzekł do nich: Zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: To jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi, i rzucił się w morze. Reszta uczniów dobiła łodzią, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli żarzące się na ziemi węgle, a na nich ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: Przynieście jeszcze ryb, któreście teraz ułowili. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie 153. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: Chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im podobnie i rybę. To już trzeci raz, jak Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś baranki moje. I powtórnie powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: Czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham.
Rzekł do niego Jezus: paś owce moje. Zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W jaki sposób poradzić sobie z kryzysem wiary w swoim życiu? Większym bądź mniejszym. Wtedy, kiedy wydaje nam się, że Pan Bóg w ogóle nas zostawił, że jest gdzieś daleko, że w ogóle nie interesuje się moim życiem, że nie obchodzi Go to, że dzieje mi się coś złego. Albo takim, kiedy po prostu wydaje mi się, że moja wiara straciła już ten blask, ten żar, taki jak był kiedyś, że już nie potrafię w ten sposób wierzyć, tak mocno się modlić, tak gorliwie uczęszczać na mszę świętą, tak kochać. Co wtedy, kiedy rzeczywiście dopada mnie jakiś kryzys? Dobrą odpowiedzią na to pytanie jest dzisiejsza Ewangelia. Otóż apostołowie znajdują się dokładnie w takim miejscu. Wydarzyła im się niesamowita tragedia. Mistrz, za którym poszli, za którym idąc zostawili wszystko, któremu zawierzyli, zaufali, który ich fascynował. Jezus Chrystus, który obiecywał im, że będą wyrzucać złe duchy, że będą uzdrawiać, że będą królami świata. Nagle ginie na krzyżu. Wszystko się kończy. Wprawdzie potem się pojawia jeszcze. Niby zmartwychwstał. Coś tam się pokazuje, coś tam do nich mówi, ale to jeszcze nic pewnego. Wszystko, co wcześniej zdawało się być takie na wyciągnięcie ręki, takie pewne. Ich wiara była pewnością. Potrafili rozmawiać z Chrystusem, który mówił, że jest Bogiem. Teraz nagle potężnie się zachwiała. Niczemu już nie można ufać. Pan Jezus czasem się pojawia. W zasadzie kilka dni dopiero minęło od wtedy, kiedy umarł. Czasem coś jeszcze do nich mówi, coś obiecuje, ale to jest nic pewnego. Na tyle niepewnego, że Piotr w pewnym momencie mówi: idę łowić ryby. To znaczy wracam do mojego życia. To nie do końca ma sens. Trzeba przecież jakoś żyć. Trzeba wrócić do łowienia ryb, ponieważ z tego przynajmniej jest jakiś chleb, da się wyżyć.
To wszystko, co było wcześniej, było może i piękne, może fascynujące, pociągające, ale to jest na tyle niepewne, że muszę się zająć czymś innym. To nie może wypełnić do końca mojego życia. Muszę wrócić do normalnej pracy, muszę się wziąć za jakąś robotę. I pozostali apostołowie mówią, idziemy i my z tobą. My też, ponieważ z tego przecież wyszliśmy, to znamy. Znamy się na tym, potrafimy łowić ryby. Z tego możemy wyżyć. A tutaj to jest nic pewnego. Ludzie w wielkim kryzysie. Z całą pewnością apostołowie są w tym momencie bardzo rozbici, niepewni. Jeszcze nie mają tej pewności zmartwychwstania, nie mają tej pewności zwycięstwa Pana Jezusa. I w tym momencie, kiedy apostołowie znajdują się w takim kryzysie, odpowiedzią na ich trud, na ich kryzys są dwa słowa. Można by takie nazwać. Jest to pamięć i obietnica. O co w tym chodzi? Po pierwsze, pamięć. Apostołowie wracają do Jeziora Galilejskiego, nad tak zwane Morze Tyberiadzkie. Dlaczego? Być może chcąc spotkać Pana Jezusa, rodzi się w nich wspomnienie pierwszego spotkania sprzed 3 lat, kiedy łowili ryby, kiedy większość z nich zajmowała się właśnie rybołówstwem. Siedzieli nad brzegiem, siedzieli w łodzi i wtedy tego poranka spotkali Pana Jezusa. I On wtedy, widząc ich, spytał, czy nic nie ułowiliście? Oni smutnie odpowiedzieli, całą noc nic się nie udało. Wypłyńmy zatem i zarzućmy jeszcze raz sieci. Wyciągnęli całe mnóstwo ryb. I wtedy On powiedział do nich, pójdźcie za mną, a staniecie się rybakami ludzi. Przypłynęli na brzeg i poszli totalnie za nim. Wspomnienie tego pięknego dnia, kiedy całe ich życie się zmieniło, kiedy Pan Jezus stanął przed nimi po raz pierwszy. To musiało w nich siedzieć przez cały ten czas misji Pana Jezusa, skoro kiedy chcieli Go jeszcze raz spotkać, pomyśleli sobie, musimy tam wrócić, musimy pójść na to jezioro. Być może wydarzy nam się to samo. Chyba nie, no bo przecież On zginął. To nie jest to samo, ale może coś się stanie. I faktycznie idą nad Jezioro Galilejskie. Znowu łowią całą noc, nic się nie udaje. I o poranku widzą, jest ktoś na brzegu. I pyta znowu, czy nic nie udało wam się łowić? Nic, Panie, zarzućcie jeszcze raz. I wtedy Jan z potężną wiarą krzyczy, to jest może ze 100 metrów. Widzi Pana Jezusa, widzi na brzegu, widzi lepiej niż Piotr. I mówi, to jest Pan, rozpoznaje Go. Piotr płynie do Niego i faktycznie to jest Pan Jezus, ten sam. Doznają ponownie tego samego objawienia jak 3 lata temu. Spotykają tego samego Pana Jezusa w tych samych okolicznościach.
Co to znaczy dla nas? Że jeśli ktoś faktycznie przeżywa taki czas, kiedy ciężko mu spotkać Pana Jezusa, może warto wrócić do takiego momentu, kiedy z taką jasnością nam się objawia. Każdy z nas ma w swoim życiu taki moment, kiedy spotkał Pana Jezusa z całą pewnością, kiedy Pan Jezus mu się po prostu objawił. Może nie tak, że stanął przed Nim, mając ciało i krew, ale z taką pewnością, że nie mogliśmy się pomylić. Taki moment to mogła być może pierwsza komunia święta, tak jak przed godziną dzieci z naszej parafii przyjęły Pana Jezusa po raz pierwszy. Objawienie Pana Jezusa. Takie coś siedzi przez całe życie. Może to były jakieś rekolekcje, może to była jakaś pielgrzymka w jakieś miejsce, może to było spotkanie drugiej osoby, może jakieś kazanie, może jakieś wydarzenie w życiu, które faktycznie pokazało nam, tam jest Pan Jezus, w tym miejscu Go spotkałem. Może w związku z tym warto wrócić do tego momentu. Może przypomnieć sobie, jak to było. Może spróbować odtworzyć te okoliczności. Może jeszcze raz pojechać na jakieś rekolekcje. Może jeszcze raz udać się w jakąś pielgrzymkę. Poszukać Pana Jezusa nad własnym Jeziorem Galilejskim. Tam, gdzie nam się objawił z całą pewnością. I druga sytuacja, zaraz po pamięci obietnica. Zwróćcie uwagę, że Pan Jezus, kiedy objawia się zaraz po zmartwychwstaniu kobietom, które wracają od pustego grobu, mówi do nich: powiedzcie moim braciom, apostołom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą, tam mnie spotkają. I być może po tych wszystkich pierwszych objawieniach Pana Jezusa, apostołowie, chcąc jeszcze raz Go spotkać, bo nie mają żadnej od Niego informacji, kiedy po raz kolejny się spotkają, przypominają sobie te słowa kobiet, które mówią: idźcie do Galilei, i wyruszają w ciemno. Idą do Galilei, bo wiedzą, że Pan Jezus obiecał im właśnie tam spotkanie. W tym miejscu. Idą i tam Go spotykają. A gdzie Pan Jezus nam obiecał, że nas spotka? Jest wiele takich miejsc. Przede wszystkim takim miejscem jest Kościół, jest wspólnota Kościoła. Pan Jezus obiecał, że we wspólnocie Kościoła On jest z nami do końca świata. Tutaj z całą pewnością możemy spotkać Pana Jezusa, bez dwóch zdań. Kolejnym takim miejscem są na 100% sakramenty. Niezależnie od naszego samopoczucia, od różnych okoliczności, kiedy przystępujemy do sakramentów, spotykamy Pana Jezusa. Spotykamy na 100%. Kiedy przystępujemy do Komunii Świętej, kiedy idziemy do spowiedzi, kiedy doświadczamy w naszym życiu może jakiejś trudności, przychodzi kapłan z namaszczeniem chorych, czy w czasie bierzmowania, czy w czasie chrztu, czy to w małżeństwach, w których żyjecie, czy w kapłaństwie, które przeżywamy.
W tych miejscach, gdzie jest sakrament, jest na 100% Pan Jezus. Pan Jezus też obiecał, że jest tam, gdzie dwóch albo trzech zebranych jest w imię Jego, czyli w czasie modlitwy. Wtedy, kiedy spotykamy się na modlitwie ze sobą nawzajem, kiedy jesteśmy razem, kiedy w naszej rodzinie spotykamy się, żeby pomodlić się do Pana Boga. Wtedy Pan Jezus jest z nami. Czy to wtedy, kiedy rzeczywiście jesteśmy może gdzieś, czy to w domu, czy w kościele, czy po drodze gdzieś. I wtedy, kiedy się modlimy, Pan Jezus jest z nami. Spotykamy Go. Brzmi może banalnie. Może trzeba by powiedzieć o jakichś nieprawdopodobnych rzeczach, nieprawdopodobnych rytuałach, w których Pan Jezus nagle nam się objawi. Ale tak nie jest. Pan Jezus obiecał nam bardzo proste rzeczy, w których się objawia, bardzo proste okoliczności. Właśnie te, wspólnota Kościoła, sakramenty, modlitwa. Tam obiecał nam, że będzie nasza Galilea. Tam, gdzie pójdziemy, tam nas spotka. To znaczy, że w pamięci o takich momentach, kiedy nam się objawiał i w obietnicy, gdzie nam powiedział, że będzie, tam możemy na 100% Go spotkać. Niezależnie od tego, czy przeżywamy jakiś wielki kryzys, czy może po prostu zatęskniliśmy za Jego obecnością. To są rozwiązania dla tej naszej sytuacji. Ale co wtedy, kiedy już Go spotkamy? Wtedy może być tylko jedno pytanie. Pan Jezus zapyta nas o miłość, tak jak spytał Piotra. Czy faktycznie Go kochamy? I Piotr odpowiedział tak, jak potrafił. I Pan Jezus wziął tę jego odpowiedź za najlepszą. Jeśli odpowiemy Panu Jezusowi, że Go kochamy, tak jak potrafimy, to On tą naszą miłość weźmie i ostatecznie ją rozszerzy do granic możliwości. Sprawi, że pokochamy Go do końca. Ale to pytanie na pewno się pojawi w momencie spotkania Go, czy to w sakramentach, czy na modlitwie, czy we wspomnieniu tego momentu, kiedy nam się objawił po raz pierwszy. Tam spyta nas przede wszystkim o miłość. Czy kochasz mnie? Czy miłujesz mnie? A potem powie, pójdź za mną. Amen.